Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. Mam na imię Tomek. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać kolejne wykonanie efektu Cashmir. W poprzednim filmiku aplikowaliśmy go po prostu rozprowadzając materiał we wszystkie strony. Teraz wykonamy go w taki sposób, żeby on miał więcej takich refleksów świetlnych, załamań światła. Będzie po prostu wyglądał troszeczkę inaczej niż ten w poprzednim filmie. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby zostawić nam lajka, komentarz i koniecznie wciśnijcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Nie przedłużając, zabieramy się do pracy. Pierwszym etapem pracy oczywiście jest zaaplikowanie podkładu. Jest to podkład pod farby dekoracyjne. Wydajność tego podkładu to jest około dziesięć metrów. Pamiętajcie o tym, żeby aplikować ten podkład klasycznie, góra-dół. Zostawcie go na około dwie godziny do pełnego wyschnięcia. Zaczynamy aplikację Jeger Cashmir. Pierwszą warstwę aplikujemy dokładnie w ten sam sposób, jak pokazywałem w tej podstawowej aplikacji, czyli nabieracie niewielką ilość materiału na pacę, z tego względu, że po prostu nie będziemy mieli dzięki temu żadnych spadów, i rozprowadzacie sobie we wszystkie strony. Pamiętajcie o tym, żeby nie zostawiać zbyt dużych zgrubień. One mogą się pojawić, ale powinny być takie bardzo niewidoczne, czyli nie zostawiamy takich zgrubień, bo później to będzie wszystko bardzo mocno widoczne na kolejnej warstwie, czyli raczej cienko. Oczywiście, jak zawsze w przypadku efektów dekoracyjnych, pilnujemy tej nieregularnej krawędzi. Ja też sugeruję, żeby od czasu do czasu, jeżeli zmieniamy stanowisko, na przykład ja za chwilę będę robił to trochę wyżej, żeby te nadmiary, które zostają tutaj na rogach, żeby je po prostu pacą zebrać. Bo może się zdarzyć tak, że one po prostu tutaj przyschną i później będziemy mieli takie brzydkie odcinki. Czas schnięcia tej warstwy to jest od dwóch do czterech godzin, to zależy jak ciepło macie w pomieszczeniu. Zazwyczaj to jest dwie cztery godziny i możemy przystąpić do aplikacji kolejnej warstwy. Pierwsza warstwa, moi drodzy, jest już sucha. Przed aplikacją drugiej warstwy proponuję Wam za pomocą szpachelki wszystkie takie drobne zgrubienia ściągnąć w ten sposób. Tak, żeby one nam później nie wyszły na tej kolejnej warstwie, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to pojawią się takie po prostu tralki od pacy i to będzie wyglądać po prostu mało estetycznie. Dlatego ściągamy je szpachelką. Nie dociskacie zbyt mocno, żeby nie porysować tej powierzchni, tylko jak takie zgrubienia są, to je sobie ściągamy. Zaczynamy aplikację drugiej warstwy. Materiał rozprowadzamy za pomocą pacy we wszystkie strony. Dociskajcie tą pacę do powierzchni ściany. I różnica między aplikacją, którą pokazywałem w wcześniejszym filmie, jeżeli chodzi o Cashmir, jest taka, że na końcu, po rozprowadzeniu i zrobieniu tych refleksów świetlnych, wracamy się, oczyszczamy pacę i w momencie, kiedy powierzchnia jest jeszcze mokra, w ten sposób przeczesujemy. Wtedy po prostu ta struktura i te refleksy świetlne będą bardziej takie nieregularne i ten efekt taki końcowy, wizualny będzie zupełnie inny niż ten w klasycznej aplikacji kaszmiru. Kluczową informacją jest też to, żeby faktycznie rozprowadzić materiał cienko, ponieważ jak zostawimy go grubo, to po prostu porobią nam się takie brzydkie kratery, ten materiał się zacznie zlepiać, więc trzeba to po prostu aplikować cieniutko. Rozprowadzamy cienko, czystą pacą zagłaskujecie. Ja praktycznie pracuję tą pacą na płasko, we wszystkie strony.
Jeger Cashmir w trochę innym wykonaniu jest już tutaj zaaplikowany. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny i będziecie wiedzieć teraz, jak wykonać taką ściankę u siebie w domu. Zachęcam Was do tego, żebyście zostawili nam subskrypcję, lajka i komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby wcisnąć sobie dzwoneczek, po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Jeżeli interesują Was efekty dekoracyjne, tapety i chcielibyście je zobaczyć na dużych wymalowaniach, serdecznie Was zapraszam do naszych salonów firmowych, które mieszczą się we Wrocławiu, w Gdańsku, w Poznaniu, w Katowicach i w Warszawie. Wbijajcie na nasze media społecznościowe, na TikToka, Instagrama, Facebooka, Pinteresta. Pamiętajcie o tym, że mamy również bloga, gdzie pokazujemy ciekawe metamorfozy mebli, sporo D I Y-u i wiele, wiele innych. Moi drodzy, z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!